Pracy ciągnika rolniczego z maszyną do uprawy w systemie strip-till przyglądamy się dzisiaj na polu w województwie podlaskim. Jesteśmy w miejscowości Dobrzyniówka, gdzie będziemy rozmawiać z rolnikami, na których polach przeprowadzane są pokazy tego typu uprawy oraz przedstawicielem firmy Czajkowski Uprawa Pasowa, który opowie nam o specyfikacji maszyny oraz najczęściej zadawanych przez rolników pytań. Jest z nami pan Marcin Jastrzębski, współwłaściciel gospodarstwa, na którego polu dzisiaj przeprowadzany jest pokazowy siew w systemie strip-till. Panie Marcinie, niech nam pan odpowie na początku, jak duże w ogóle prowadzicie gospodarstwo i, i jaką produkcję tutaj prowadzicie?
Dzień dobry. Tak jak powiedział, jestem współwłaścicielem. Oprócz mnie właścicielami naszego gospodarstwa jest mój brat, siostra i ojciec. E, Gospodarstwo funkcjonuje jako spółka z o o pod nazwą Podlaskie Konopie, spółka z o o. Obsiewamy, obrabiamy mniej więcej pięćset hektarów. Mamy produkcję tylko i wyłącznie roślinną, e, czyli rzepak, zboża, kukurydza i właśnie konopie. Od sześciu lat e, siejemy i zbieramy konopie, słomę konopną, którą przerabiamy na paździerz i włókno, materiał budowlany.
Na jakich typach gleb tutaj pracujecie i jakie to są klasy?
Klasy to w zasadzie jest czwarta i piąta. Dosłownie około pięć procent może mamy trzeciej klasy i pewnie podobnie szóstej. Nasze ziemie są bardzo mozaikowe, więc naprawdę na, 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 na każdym kawałku w zasadzie mamy i ziemię lekką, i, i, i gliniastą, więc na takich właśnie kawałkach prowadzimy produkcję.
Jakie wydajności w, w tych roślinach, które tutaj uprawiacie, udaje się uzyskiwać?
Tak naprawdę wszystko zależy od pogody, bo my możemy dochować wszelkich zasad i prawideł, dochować terminów, zrobić wszystko zgodnie ze sztuką, ale, ale ja tak uważam, przynajmniej pogoda ma zawsze największy wpływ. Natomiast średnie plony rzepaku od trzech i pół do czterech i pół tony, pszenicy od siedmiu i pół do dziesięciu, kukurydzę, no ostatnio kukurydzę tak naprawdę od dwóch czy trzech lat to zbieramy tylko na mokro, więc plon mokry kukurydzy od jedenastu do trzynastu ton.
No dobrze, to teraz to, co najba- najbardziej nas tutaj dzisiaj interesuje, a więc ta uprawa bezorkowa. Ten siew w systemie strip-till jest tutaj pierwszym, jeśli chodzi o, o bezorkę w waszym gospodarstwie, czy już wcześniej czegoś próbowaliście?
Znaczy próbowaliśmy tak, że tak powiem, na własną rękę Kilka razy w przeciągu ostatnich, nie wiem, pięciu lat na niedużych areałach, e, głównie po głęboszu. W zasadzie ja nie widziałem większej różnicy um, później w, w tym, co udawało nam się e, zebrać z tych pól po głęboszu, czy, czy to po orce, czy po głęboszu, z tym, że no wiadomo, właśnie był skrócony czas uprawy. E, aczkolwiek, aczkolwiek no, mm, też nie do końca e, jakoś byłem zadowolony, szczególnie ze wschodu, bo widziałem problemy e, przy wschodach. E, w takiej uprawie głębosz i e, agregat e, uprawowo-siewny. Mamy akurat Horscha. E, więc to mówię, tylko takie próby były. Siew typowo strip-till pasowy, tak jak tutaj widać za nami, to jest pierwszy raz u nas w gospodarstwie, ale no z tego co widzę jest to bardzo zachęcające. Wydaje mi się, że, że, że no, atrakcyjne niesamowicie pod względem bardzo krótkiego czasu, jaki jest wymagany na tego typu uprawę i siew jednocześnie. W zasadzie tu nie ma uprawy, prawda? Właśnie zaoszczędzamy ten, ten czas, zaoszczędzamy paliwo, zaoszczędzamy maszyny, czas pracy, więc jaki będzie efekt? Zobaczymy w przyszłym roku. Przyjedziecie, to wam powiem, a na dzień dzisiejszy to na razie mi się to podoba. Tyle mogę powiedzieć.
Jesteśmy tutaj na polu, tak jak już podkreśliłem, po raz pierwszy w tym systemie strip-till, a więc na pewno ma pan również pytania, czy zastanawia się pan nad tym, co tutaj się zmieni, no bo w porównaniu do uprawy płużnej to jest zupełnie inny, inny rodzaj uprawy, musi być zupełnie inne podejście. Jakie pytania sobie pan zadaje tutaj, jeśli chodzi o tą uprawę?
To znaczy tak, no każda produkcja jest nastawiona no, na plon, prawda? No bo, bo, bo z tego jakoś żyjemy, więc to, co najbardziej mnie ciekawi, to to, czy nie będzie spadku plonu. Z tego, co mówią wszyscy, czy panowie od Czajkowskiego, czy co można właśnie przeczytać w prasie, usłyszeć w internecie, przeważnie nie ma. Tu panowie od Czajkowskiego też mówią o stabilizacji, że, że, że ten plon jest stabilny, że jest równy. Być może właśnie ze względu na to, że ta roślina mm, nie odczuwa tak braku wody, tak? Że ona sobie znajdzie, więc ten czynnik, a woda jest tak naprawdę czynnikiem generującym podstawowym, generującym plon, więc być może to ma wpływ na, na, na stabilizację. Zobaczymy. Czyli pierwsza, pierwsza kwestia no to jest plon. Druga kwestia, która mnie bardzo interesuje, czy nurtuje, to będzie walka z, najpierw z chwastami, no bo nie wiem, naprawdę w tej technologii jak to będzie wyglądało. Szczególnie tutaj na tym polu, bo tu jest, myśmy tu dwa dni temu zebrali słomę konopną i już siejemy, więc tutaj nie było ani żadnej uprawki, ani żadnych samosiewów, nic, więc e, walki z samosiewami, więc e, Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no bo różnie się słyszy, ale najlepiej jest samemu to sprawdzić i wtedy człowiek będzie, e, e, będę mądrzejszy. Tak naprawdę w ciągu pięciu lat, bo to tak naprawdę pięć lat, po pięciu latach powinno się o czymś rozmawiać, nie po roku, nie po dwóch, tylko po jakiejś tam pięciolatce. Szkodniki, yy, nornice, myszy. U nas tego nie ma, a w, w takiej uprawie mogą być, ale podobno też nie jest to wielki, wielki problem. Jeszcze jest kwestia um, przy strip-tillu um, ochrony środowiska, prawda? Tego, że rolnictwo bodajże po przemyśle i, i po transporcie jest trzecią dziedziną gospodarki, może, może czwartą, piątą, ale jedną z tych, która naj, najbardziej nie tyle zanieczyszcza środowisko, co emituje najwięcej dwutlenku węgla i gazów cieplarnianych. Tego typu produkcja bardzo ogranicza emisję wszelkich gazów i dwutlenku węgla, chociażby z tego względu, że nie obracamy ziemi, że nie następuje erozja, że nie mamy emisji z gleby dwutlenku węgla, że mamy ograniczone zużycie paliwa. To wszystko jest na plus.
Mhm.
Na plus prośrodowiskowe.
Zakładając, że, że tego typu uprawa sprawdzi się w waszym gospodarstwie, chcecie nabyć tego typu maszynę na własność, czy raczej korzystać z usług?
Ja to jakoś taką mam zasadę, że lubię mieć swoje.
Mhm.
Więc e, pewnie, pewnie tak, pewnie byśmy myśleli o tym, żeby kupić. Czy byśmy mogli robić usługi? Być może, bo wówczas y, mm, zupełnie faktycznie może się zmienić mm, y, cała organizacja pracy w gospodarstwie, prawda? Bo odpadną nam uprawki, odpadną nam orki y, czasochłonne, więc będziemy mieli też czas, żeby ewentualnie robić usługi, żeby posiać gdzieś u sąsiadów, czy y, no, gdziekolwiek, gdzie będzie takie zapotrzebowanie.
Jest z nami pan Krzysztof Popko, rolnik z miejscowości Folwarki Małe, u którego w następnej kolejności przeprowadzany jest dzisiaj pokazowy siew w technologii strip-till. Panie Krzysztofie, no ja na początku chciałem zapytać, jak duże gospodarstwo pan w ogóle prowadzi?
Około stu hektarów i dzierżawionych dwieście.
Mhm. I jaka jest tutaj produkcja poza tym prowadzona, oprócz roślinnej również zwierzęca, z tego co widzimy?
Tak, produkcja roślinna, produkcja zwierzęca, z czego jest sto hektarów e, użytków zielonych i dwieście hektarów produkcji roślinnej.
Mhm. I na jakich klasach bonitacyjnych pan tutaj działa?
A, to klasy są różne, czwarta, czwarta B, piąta i szósta.
Mhm. No i dobrze, chciałem teraz zapytać właśnie o tą uprawę bezorkową, bo tutaj mamy ten pokaz siewów technologii strip-till. Pan już jakąś przygodę z uprawą bezorkową ma za sobą, czy to jest pierwsze spotkanie z nią?
Nie, wie pan, uprawa bezorkowa to my zaczęliśmy już cztery lata wstecz na, na gruberze i na siewie po samym gruberze, nie?
Ale cały czas mi chodzi po głowie właśnie coś takiego jak system bezorkowy, bez grubera, tylko system pasowy w, w mulcz i, i w mulcz po prostu.
Mhm, mhm. I dlaczego chce pan iść w tym kierunku? Co tutaj pana przede wszystkim interesuje?
Eee, podstawa to jest czas, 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 paliwo i okienka pogodowe. Z tym się nie wyrabiamy.
Mhm. Mhm.
O, e, pogoda i czas, no bo paliwo to tam już jest trzecia kolej, kolejność, którą zapłacić trzeba, ale chodzi o czas i okienka, bo tu się nie wyrabiamy. E, uprawa, pług, przewracanie, ja już tym robię w piąty rok bez, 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 bez orki i tylko, że tutaj też jest dużo po, po, pochłania, dużo energii ten, ten, ten gruber, co nie? No i żeby, mi się wydaje, że Czajkowski, czy, czy w cudzysłowie inny siewnik pasowy, a to to jest jeden przez sto, bo tutaj też trzeba trochę czasu spędzić na tym, żeby to uprawić, zgłęboszować.
Mhm. No ale mówi pan, że już od jakiegoś czasu tego typu uprawę stosuje i jak efekty?
Efekty są bardzo dobre, nawet y, nie ma tu żadnych zmian, nawet może powiedziałbym na niektórych kawałkach, nawet na, na, na letkich ziemiach są na pewno lepsze.
Aha.
Bo musimy na tych piątych klasach orać bardzo płytko, my to przesuszamy, to tylko wiatry ganiają, to, powie, to tylko S C P kermańskie, nie? A tutaj jak ja leję gnojowicę, gruberuję i tylko siew i nic więcej. I tam jest super, bo zrobiło się z tego z te, z taka czarna, uprawna ziemia i to rośnie.
Mhm, mhm. Czyli widać te plusy zdecydowanie.
Zdecydowanie widać i, i mi się to podoba.
A jakieś minusy pan zauważył?
Nie, na razie nie, bo minusów nie widzę. No, ja na razie testuję system pasowy, tak? Chodzi mi jeszcze o skrócenie czasu tej uprawy, bo tu też jeszcze jest czas, bo trzeba puścić gruber, no i później trzeba siać, nie?
Mhm.
A to żeby zaraz przejechać, zrobić robotę, nawozy rozsieć, tu idę nawozy od razu. Wszystko jest załatwione w jednym, w jednym temacie.
Okej, teraz jeszcze pytanie odnośnie ceny, jaką trzeba tutaj, e, czy kwoty, jaką trzeba wydać na to, żeby, żeby maszynę taką w technologii strip-till nabić. To chyba można e, uznać jako jedną z wad, bo no to jest już dosyć duży wydatek, prawda?
E, no wszystko to wszystko zależy, to będzie pod kątem programów, tak? No bo na pewno nie będę kupował maszyny sobie bez za gotówę, jak to się mówi, albo w kredyt, gdzie nie będzie dofinansowania. Na pewno, jak jeśli będzie dofinansowanie, to będzie można myśleć. Nie będzie dofinansowania, to na pewno nie będę na tematu gryzł.
Jest z nami Marcin Nowicki, rolnik z miejscowości Rutka na Podlasiu, u którego również w ostatnich dniach był, był przeprowadzany pokazowy siew w technologii strip-till. Panie Marcinie, niech nam pan opowie, od kiedy w ogóle zaczęła się ta przygoda z bezorką w pana gospodarstwie?
W naszym gospodarstwie, bo prowadzę je wspólnie z bratem, bezorkę stosujemy już od dobrych sześciu lat. Głównie jest to uprawa zbóż po rzepakach, głównie w ten sposób, oraz kukurydzy po kukurydzy, gdyż no, stosuje, siejemy po prostu kukurydzę w monokulturze i te uproszczenia w kukurydzy stosowaliśmy.
Mhm. No dobrze, to teraz niech pan powie, jak w ogóle duże gospodarstwo prowadzicie i jakie uprawy wszystkie po kolei są tutaj prowadzone.
Prowadzimy gospodarstwo na powierzchni około czterystu hektarów. Są to głównie dzierżawy, Mamy też spore areał swojej ziemi. Uprawiamy głównie zboża. Z tych zbóż jest to żyto, pszenżyto, pszenica, rzepaki, kukurydzę oraz w tym roku pierwszy raz uprawialiśmy słonecznik.
Mhm.
Jeżeli chodzi o areały upraw, mamy około jedna czwarta rzepaku, jedna czwarta zbóż i połowa to była kukurydza, natomiast teraz myślę od przyszłego roku będziemy bardziej zwiększać uprawę słonecznika w gospodarstwie.
Na jakich klasach gleb tutaj działacie?
Mamy bardzo zróżnicowane klasy bonitacyjne. Przewaga to są piąte, szóste klasy. Mamy też sporo czwórki, no i tu akurat na tym obrębie to fiłowce, w którym się znajdujemy, jest też gleba klasy trzeciej. Niedużo, ale, ale występuje. Bardzo duże zróżnicowanie, bardzo duże rozdrobnienie kawałków, no ale jakoś to tam się udaje spinać i, i uprawiać.
No dobra, to teraz wróćmy do tej bezorki. Dlaczego bezorka?
Przede wszystkim jest to oszczędność czasu. Mamy tych przejazdów na polu mniej, oszczędność paliwa, chociaż tutaj, jeżeli chodzi o samą bezorkę, w dużej mierze zależy od warunków. Jeżeli są lata mokre, to tej oszczędności w paliwie może tak bardzo nie widać. Oszczędność wody i no, przede wszystkim oszczędność nawozów, tak?
Mhm.
Jeżeli no, tutaj w samej bezorce możemy, możemy te dawki zmniejszać, tak?
Mhm. No i bezorkowo również na różne sposoby można powiedzieć, że tutaj działacie, prawda?
Tak, stosujemy ogólnie agregat trzybelkowy do głębokiego mieszania. Potem idzie brona talerzowa, no i siewnik na rydlicy talerzowej, ale w tym roku mieliśmy okazję dzięki uprzejmości firmy Czajkowskiej oraz tutaj fajnej pracy, jaką wykonał pan Szymon, przedstawiciel, przetestować na własnym polu agregat pasowy firmy Czajkowski.
Mhm. I jak to tutaj się Wam podoba?
Ogólnie idea i budowa maszyny jest fantastyczna. Uważam, że to jest bardzo fajny, fajna alternatywa i, i świetnie to po prostu wygląda, natomiast bardzo dużo zależy od warunków, jakie mamy na polu. Ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był bardzo mokry, żniwa kończyliśmy we wrześniu u nas tutaj w okolicy. No i z racji tego, że na polach było mokro, trzeba było troszeczkę więcej tych pól przesuszać talerzówką. Miejscami po prostu nie dało się, nie dało się tego rzepaku zasiać. No i to jest głównie taki, taki, że tak powiem, minus tego systemu, tak? No pługiem wiadomo, każdy powie, że możemy tą ziemię sobie przesuszyć i zawsze to, to zasiejemy. Tutaj po prostu musi być pole przygotowane. Agregat, którym pracowaliśmy, S T czterysta, no jest to maszyna kompletna, tak? Możemy dawkować nawóz na cały profil. Pracowaliśmy do dwudziestu siedmiu centymetrów.
Mamy oszczędność tego nawozu, tak, bo stosujemy go pasowo, rzędowo. To też jest bardzo ważne przy dzisiejszych chorych cenach. No i też obsada, tak, możemy, możemy z tej obsady zejść. Tutaj rzepak mamy, celowaliśmy w trzydzieści dwa, trzydzieści dwie rośliny na metrze, gdzie normalnie, konwencjonalnie w tym siewniku, który mamy, rydlice co dwanaście i pół centymetra, no musimy te czterdzieści osiem roślin stosować, tak. Mieliśmy też tutaj okazję rok temu obejrzeć, no mieliśmy posiany rzepak w technologii strip-till, ale według maszyny Horscha. Jest to zupełnie inna technologia niż w przypadku Czajkowskiego, tak uważam. Te pole jest bardziej wymieszane. Było sucho, więc fajnie się to sprawdziło, bo nie przesusz-, nie przesuszaliśmy tej gleby i od razu za tym um, Horschem on od razu sieje, tak, prawda, dawkuje nawozy. Natomiast no, Czajkowski uważam, że jest maszyna bardziej uniwersalna z racji tego, że możemy ją rozbudować, dobudować. No i też, też nie miesza tak gleby, tak. W przypadku rzepaku naprawdę to zauważyłem na swoich plantacjach, że ten pas sie-, że tylko pas siewny jest powiedzmy jakimś tam zalążkiem dla chwastów, jest spulchniony i wystarczy, że go ochronimy od chwastów i, i po prostu nie potrzebujemy nic więcej. W życie, gdzie mamy rzepak posiany w życie, słomy było bardzo dużo i powiem szczerze, że te chwasty nawet miały trudność w tych międzyrzędziach z przebiciem się po prostu przez tą, ten puszek ze słomy. Czyli tutaj no, no jest to fajna, naprawdę fajna alternatywa, jest się nad czym zastanawiać i ciągle z bratem właśnie główkujemy na, na temat tej, tej, tej technologii, czy, czy i jak i kiedy będzie, będzie w naszym gospodarstwie.
Jest z nami Szymon Błaszkiewicz, przedstawiciel firmy Czajkowski Uprawa Pasowa, której maszyną dzisiaj przeprowadzany jest pokaz. Panie Szymonie, chciałem zapytać o podzespoły tego zestawu. Z czego on się składa? No i jakie po kolei zadania są wykonywane przez tą maszynę?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, Szymon Błaszkiewicz. Jeżeli chodzi tutaj akurat o tą maszynę, mamy tutaj przedstawiony model S T, dokładnie model S T czterysta. Sercem całej tej maszyny jest nasza sekcja, sekcja uprawowa, tak? Sekcja S T, która składa się z kilku, jakby, z kilku swoich elementów, kilku podzespołów. Pierwszym z elementów są talerze rozgarniająco-rozrywające. Mają za zadanie rozerwać i przeciąć mulcz. Wstępnie, wstępnie przeciąć i rozgarnąć ten mulcz. Następnie mamy krój falowy, falowany tnący, który nacina nam glebę na głębokość około dwunastu centymetrów, po to, żeby następnie łapa, która jest za tym krojem tnącym, miała łatwiej się przebić, przeciąć tą ziemię i nie mieszać jej. W uprawie pasowej chodzi nam o to, żeby tej ziem-, w tą ziemię jak najmniej ingerować, jeżeli chodzi o większe głębokości.
Więc e, nacinamy tylko tą glebę, spulchniamy, napowietrzamy i dodatkowo jeszcze za łapą e, dozujemy nawóz, tak? Następnie e, za, e, za, za naszą łapą spulchniającą mamy wał oponowy, wał w systemie offset na mijankę. Tu akurat w maszynie S T jest to średnica sto dwa i pół centymetra, w maszynie S T K jest to osiemdziesiąt dziewięć centymetrów. Po wale oponowym e, mamy trzypunktowy układ zawieszenia, <clears throat> e, do którego możemy podczepić albo naszą przystawkę siewną P S, która umożliwia nam siew pneumatyczny, e, rzutowy zbóż, rzepaku i innych e, drobnych nasion. Mamy redlicę na równoległoboku, czyli na czterech punktach podparcia, która dzięki czemu idealnie nam kopiuje, kopiuje teren. Z przodu mamy koło podporowe, z tyłu mamy koło, koło doprawiające. Mamy redlicę tutaj stopkową. Do rzepaku mamy redlicę wąską, do zbóż mamy redlicę szeroką o trzydzieści, do zbóż mamy redlicę o szerokości trzydziestu dwóch centymetrów.
I jakie są według Pana e, największe zalety tej, tej maszyny?
Znaczy przede wszystkim uniwersalność, e, możliwość siewu tak naprawdę wszystkich roślin. Mamy tutaj e, modułowe rozstawy od trzydziestu siedmiu i pół centymetra przez czterdzieści, czterdzieści pięć e, i siedemdziesiąt pięć centymetrów, e, a nawet możemy dostosować tutaj maszynę do jakichś nietypowych rozstawów, na przykład sześćdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt na życzenie klienta. E, Kolejną taką zaletą tej maszyny jest możliwość podczepienia z tyłu siewnika punktowego dowolnego producenta.
Co najbardziej nurtuje rolników, jeśli chodzi o uprawę w systemie strip-till?
Takim jednym z pytań, które mogę przytoczyć, no to najczęściej jest, jak tutaj wygląda sprawa nawożenia. Czy tą dawkę bardziej redukujemy, czy zwiększamy, czy zostawiamy taką samą. Oczywiście, że redukujemy, bo mamy tutaj, stosujemy tutaj nawożenie wgłębne, zlokalizowane, tak? Czyli umieszczamy ten nawóz typowo tutaj pod rośliną, więc nie ma, nie, nie możemy tutaj stosować takiej dawki jak całopowierzchniowo. Nawóz jest tylko potrzebny tutaj w tym wypadku pod rośliną. W międzyrzędziach tego nawozu tutaj nie potrzebujemy, więc redukujemy tą dawkę. Takim kolejnym pytaniem jest udział kosztów w porównaniu do uprawy płużnej tradycyjnej. Tutaj koszty to oczywiście też, też to jest temat rzeka. Koszty tutaj wiadomo w każdym gospodarstwie, każdy inaczej liczy, w każdym gospodarstwie inaczej się one, inaczej się one rozkładają. Tutaj akurat w, nas, w naszym gospodarstwie, e, gospodarstwie Macieja Czajkowskiego, e, te koszty się obniżyły. Jeżeli chodzi o spalanie pa-, paliwa głównie, no to w porównaniu do, do tradycyjnej uprawy spadło nam to spalanie o około trzydzieści litrów.
To ja teraz może zapytam właśnie, jak duży areał uprawiacie tam w gospodarstwie szefa, rozumiem, tak?
Tak, jeżeli chodzi o gospodarstwo szefa, to szef gospodaruje na niecałych ośmiuset hektarach. Jest to e, tylko i wyłącznie produkcja roślinna. Jeżeli chodzi o zachwaszczenie, to tutaj e, głównym takim, można powiedzieć, rozwiązaniem tego problemu w naszym systemie jest e, dobry, przemyślany płodozmian, tak? Czyli e, Przede wszystkim no, nie stosować tutaj na pewno monokultury zbożowej, tak? Mm. Tylko wprowadzić co najmniej trzy rośliny, czyli na przykład rzepak, pszenica ozima i, i na przykład kukurydza, tak? I to już jest jakaś tam podstawa, że, żeby w tą uprawę pasową tutaj wejść. Mamy też w tej uprawie ściółkę. Ściółkę, która chroni nam tą glebę, chroni przed rozwojem chwastów, blokuje ten rozwój chwastów.
Mhm. Jeśli chodzi o uprawę w systemie strip-till, to jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Kiedy się już na nią decydujemy, powinniśmy zrezygnować z pługa na zawsze, czy jednak możemy do niego wrócić co jakiś czas?
Tak, tutaj definitywnie, jeżeli chcemy już wchodzić w uprawę pasową, zalecane jest, a nawet wymagane tutaj zrezygnowanie z pługa. Nie po to decydujemy się na, na przejście z uprawy tak naprawdę poziomej na pionową, żeby później znowu to, znowu to tym pługiem odwracać i niszczyć, tak? Uprawa pionowa, ma za, uprawa pionowa, uprawa pasowa ma za zadanie dbać o naszą glebę, pobudzić w niej życie biologiczne i też zapewnić nam lepszą, lepszą stabilność plonów w niestabilnych latach, na przykład w okresach, w okresach suszy tutaj, nie?
Mhm. Mhm.
Także wracanie do pługa jest tutaj no, niewskazane.